Mhm. Zeszli na dół. Cicho. Czekaj, wychylę.
Nie wychylaj, debilu, to jest mit.
Chodź na górę. Chodź. Czekaj, żartowałem, czekaj, bo już przestali strzelać. Jednak wracamy, chodź. Cicho. Patrz, jest dobrze.
Ej, Gator.
Co?
Przez przypadek użyłem sygnalizatora.
Co?
Nieważne.
Cicho.
<laughs>
Cicho. Jak będą się napierdalać, to wyjdziemy i ich najebiemy. Patrz, czekaj, cicho.
Przemyślenia Gatora.
Cicho. To jest progermejska taktyka. Nie, kurwa, nie tak szybko. Chodź. O, żartowałem, jednak cofaj. Chodź. Chodź, cofaj. Zwabimy ich tu. Idź tam na tamtą stronę. Cicho.
Trochę strefy nie mamy.
Ale mamy osłony i akurat będzie dobrze.
A ja mam ulta.
Cicho. Weź ten granat podnieś, bo może się przydać, albo ja podniosę.
Pokazuje, że pierścień jest blisko.
Cicho.
<laughs> Rapa!
Cicho.
Rapa! Ej, bo to jest rapa.
Cicho, stoi tam, jak ci mówiłem.
Zostało 30 sekund. Pierścień jest niedaleko.
Poczekaj, przez drzwi sprawdzę.
Łoho! Cześć! Ej, typy tu są. Czekaj, ja im coś rzucę. Łap! Napierdalamy, Kaiju!
Zostały tylko dwa oddziały, a drugie miejsce mnie nie urządza.
O kurwa, kolejni!
Cofaj, Kaiju, cofaj, czekaj.
Okej, ma.
A ja mam wpierdol. Osłaniaj, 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 osłaniaj!
Chodź za mnie, ja patrz.
Kurwa! Chciałem osłonę podnieść, a tak byłeś blisko, że mnie zrewolwowało.
<laughs> Poczekaj, muszę coś sprawdzić, co się zapisało.
Czemu ty, Kaiju, zawsze do lutu napierdalasz? Papa na Aquamana najebałem. Się nie spodziewał tego, co nawet Marvel się tego nie spodziewał. Że ja Aquamana najebie.